Dzień dobry, nazywam się Artur Miernik, jestem partnerem EY, odpowiadam za obszar People Consulting. Dzisiaj jest ze mną Ewa Zmysłowska, członkini zarządu Play. Zapraszamy, zachęcamy do zapisania się do naszego newslettera, który znajdziecie na dole w opisie naszego odcinka. Cześć Ewa.
Cześć Artur.
Dziękuję, że znalazłaś czas, żeby tutaj się z nami spotkać, napić kawy i porozmawiać. Chciałbym Cię dzisiaj zachęcić do takiej rozmowy, która chyba wszyscy o tym rozmawiają, bo jest to coś bardzo, nazwijmy to, na topie, trendy. No wszyscy się też na tym znają. Ostatnio ktoś opowiadał, że chyba nie ma żadnego innego tematu, żeby tak się ludzie szybko uczyli w tym temacie, czyli dokładnie o sztucznej inteligencji. Zacznijmy od takiego trochę pytania. No, spróbuję sprawdzić, wiem, jaka pewnie będzie odpowiedź, ale spróbuję. Czy ta sztuczna inteligencja w HR-ze to jest coś, co jest pewnego rodzaju szansą, czy zagrożeniem? Jak to widzisz?
Zanim odpowiem na to pytanie, rzeczywiście zgadzam się z tym, że sztuczna inteligencja jest dzisiaj właściwie na językach w każdej rozmowie.
Wszyscy o tym rozmawiają.
Wszyscy o tym rozmawiają, bo rzeczywiście od ponad roku doświadczamy takiej globalnej zmiany, gdzie poprzez upowszechnienie czata GPT właściwie każdy ma do niej dostęp. Tak. No i jak w każdej dużej zmianie, myślę, mamy wybór pomiędzy dwiema ścieżkami. Możemy zaprzeczać, bać się, liczyć, że być może uda nam się pozostać tą taką zieloną wyspą, której nikt nie zauważy i niczego nie zmieniać.
Gdzieś schować.
Natomiast możemy też w tej zmianie współuczestniczyć. No i jak się możesz domyśleć, ja jestem za tym, żeby współtworzyć tą zmianę, żeby nawet jeżeli czegoś dzisiaj nie wiemy albo coś nas niepokoi, bo prawda jest taka, że oczywiście sztuczna inteligencja rodzi szereg wątpliwości, co będzie z moim miejscem pracy, czy będzie to oznaczało optymalizację, jak to wpłynie na nasz sposób prowadzenia biznesu. Natomiast sztuczna inteligencja też daje możliwość odciążenia nas od tego, co jest dzisiaj powtarzalne, żmudne, a myślę, że każdy, kto ma jakieś doświadczenia w HR-ze, doświadczył <laughs> pewnej żmudnej i rutynowej pracy, w której ta sztuczna inteligencja może nas wyręczyć.
Żmudnej pracy.
Co więcej, poznając sztuczną inteligencję, jesteśmy w stanie trochę przeramować sposób, w jaki działamy, bo z takiego przysłowiowego odtwórcy dłubacza możemy stać się osobą czy funkcją, która rozwija technologię. Jeśli jeszcze mogę coś dodać, to wydaje mi się...
Pewnie. A ja naleję kawę w tym czasie, jeżeli pozwolisz.
O, super.
To myślę, że generalnie organizacje uczą się sztucznej inteligencji i szansa dla HR-u w tej całej sytuacji jest taka, że możemy pomóc w organizacjach ukształtować pewien porządek, pewien sposób pracy z rozwiązaniami sztucznej inteligencji, pomóc zespołom oswoić pewne obawy i uczestniczyć też w takim szerokim zastosowaniu sztucznej inteligencji w budowaniu grup ambasadorów zmian, które na koniec dnia przyniosą dobrą zmianę w sposobie prowadzenia biznesu, we wzroście efektywności i w szeregu innych korzyści.
Trochę opowiadasz o tym sztucznej inteligencji jako takim asystencie tak naprawdę z perspektywy człowieka. Fajnie, bo to tak, dokładnie, że to wspiera tak naprawdę jakby tą osobę, która wykonuje czynności.
To jest taki enabler dla mnie.
Wspominałaś o tych żmudnych administracyjnych czynnościach, no to jest genialne jakby rozwiązanie pewnie z tej perspektywy. No i druga rzecz to jest też taka, że no wiemy też, że ten rozwój w HR-ze, on jest też w jakiś sposób ograniczony, bo też nie mamy gigantycznej ilości stanowisk i to też ta sztuczna inteligencja też daje trochę inne podejście tak naprawdę do rozwoju tego pracownika w HR-ze. Super, fajnie, bo to rzeczywiście jest taki element, który pokazuje, że to nie zagrożenie, a właśnie szansa. I też podoba mi się to, co powiedziałaś, jeżeli chodzi o tę kwestię tego ustawienia człowieka. My mamy takie w ogóle takie rozumienie, że każdą technologię musisz wdrażać z takim rozumieniem human at center, czyli tak naprawdę stawianie tego człowieka w tym centrum, no bo jak nie, to ludzie będą się kłócić tą z technologią, czy ją psuć na przykład, <laughs> prawda, i udowadniać, że się tego nie da zrobić, prawda?
Dokładnie. Tak. Absolutnie. Ja też mam takie poczucie, że skoro dzisiaj ta sztuczna inteligencja jest tak dominującym tematem, to ci, którzy wejdą w nią szybciej, będą budowali też swoją osobistą przewagę konkurencyjną na rynku. Słyszymy zewsząd, że jest niedobór talentów, kompetencji. Wszyscy jesteśmy dzisiaj w takim momencie, gdzie uczymy się, więc startujemy z jednej pozycji, a ci, którzy wejdą w temat szybciej, mają szansę po prostu wygrać.
Powiedz mi, w których konkretnych procesach jakby HR-owych widzisz takie największe szanse dla tej sztucznej inteligencji?
Ja bym powiedziała, że właściwie też możliwości dla sztucznej inteligencji można znaleźć praktycznie w każdym procesie. Natomiast tam, gdzie mamy do czynienia z największą powtarzalnością pewnych zadań, tam te szanse są odpowiednio większe i też skala wykorzystania może być bardziej zauważalna. Dla mnie takim procesem jest proces rekrutacji. W rekrutacji ci, którzy mają doświadczenie w tym obszarze, wiedzą, że proces rekrutacji wiąże się z potrzebą przetworzenia odpowiedniej liczby dokumentów, przeskrinowania CV, dopasowania ich do poszczególnych profili stanowisk. Tym wszystkim może nas właśnie sztuczna inteligencja wyręczyć. Natomiast wtedy taki rekruter buduje pewną bazę i pewien ekosystem, w którym ta sztuczna inteligencja może się odnaleźć i może się uczyć. Drugi wątek w ramach procesu rekrutacji to jest cała komunikacja z kandydatem, bo dzisiaj kandydat potrzebuje informacji szybko, na już, informacji spersonalizowanej. Myślę, że też sztuczna inteligencja ma szansę zagospodarować taki obszar związany z dawaniem feedbacku. Myślę, że każdy z nas, kto brał udział w procesie rekrutacji, wie, jak ważny jest ten feedback i jak często on nie pojawia się w odpowiednim czasie albo odpowiedniej jakości. Ja mam poczucie, że dzięki temu, dzięki algorytmom, które będą w stanie informacje z różnych źródeł pozyskać, przetworzyć i dostarczyć kandydatowi, ta jakość doświadczenia w procesie rekrutacji może wzrosnąć. No i oczywiście idąc dalej, <clears throat> proces onboardingu, pre-onboardingu, komunikacji z przyszłym pracownikiem, który wchodzi do organizacji, tak żeby tego dnia pierwszego już miał po prostu komplet informacji i wiedział, jak nawigować po organizacji.
Pracuję w środowisku, gdzie jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy do was pewnie przychodzą. U nas dokładnie jest tak samo, czyli <clears throat> rekrutujemy bardzo dużo osób, które są zaraz po studiach albo w trakcie jeszcze studiów i te osoby są przyzwyczajone do takiego facebookowego kontaktu, prawda, gdzie ono jest bardzo indywidualne i tak dalej, prawda?
Oczywiście. Tak, i też takiego przyjemnego na kilka klików, na informacje tu i teraz.
Tak. Tak. Ktoś to pamięta, co cię interesuje, twoją historię i tak dalej.
Absolutnie. Tak.
I sztuczna inteligencja daje coś takiego.
Zdecydowanie. I to jest też fajne doświadczenie, bo myślę, bo mówisz o młodym pokoleniu, o Generation Z.
Tak.
Ja myślę, że my wszyscy też, nawet te starsze pokolenia, na przykład nasze, też rosną nasze oczekiwania co do doświadczenia, bo też na przykład doświadczenie z platformami e-commerce'owymi nauczyło nas, że poprzez 3 kliki mamy wszystko.
Tak, tak.
W związku z tym podobne doświadczenia mają, podobne oczekiwania mają też pracownicy wobec pracodawcy. Więc sztuczna inteligencja daje przestrzeń do tego, żeby ta podróż pracownika w organizacji przebiegała nieco sprawniej.
Ten experience, prawda?
Mhm, dokładnie, to Employee Journey.
Może też się podzielę swoim doświadczeniem, jeżeli pozwolisz, bo to też jest...
Mhm. No właśnie, jak u klientów to wygląda, powiedz.
Tak. Dotknęłaś takiej naprawdę chyba tego najważniejszej części, bo to jest jeszcze element nawet troszkę wcześniej, bym powiedział, układ samego job description, prawda, czyli opisu stanowiska pracy, który czasami gdzieś tam przed wieków wysyłamy go, ale to jest bardzo ważne, żeby on był aktualny.
Tak, oczywiście.
Ale to ciekawe, na przykład nasi klienci bardzo często pytają o ten element taki wewnętrzny już, czyli rozwoju pracownika. To jest bardzo interesujące, bo to, jak sama wiesz, no jest gigantycznym wyzwaniem, żeby tak naprawdę zarządzać w kilkatysięcznej osobowej organizacji
Mhm. Ścieżkami karier. Mhm.
ścieżkami karier, ale też takim indywidualnym potrzebom i indywidualnym jakby potrzebom rozwojowym człowieka, prawda?
Tak.
Każdej osoby. I teraz jeżeli sztuczna inteligencja zostanie zaprzęgnięta do tego, w taki pewien rodzaju asystent uczenia się, ona powoduje to, że po pierwsze jesteśmy bardziej trafnie rozwijani, czyli tak naprawdę to jest coś, co powoduje, że bardziej skutecznie realizujemy swoje cele, ale z drugiej strony dostajemy tą informację, jak się inni rozwijają, Skutecznie, prawda?
Mhm. Mhm.
I ta sztuczna inteligencja podpowiada nam ścieżki rozwoju. A drugi element, i zresztą tu jest takie rozwiązanie, które jest bardzo często przez klientów wykorzystywane, to rozwiązanie zbiera informacje na temat twoich skillsów, twoich doświadczeń.
Taki marketplace skillsowy, coś takiego.
Taki marketplace skillsowy, z jednej strony zbiera informacje dotyczące twoich skillsów, ale też na przykład twojego doświadczenia pracowniczego. W EY to jest ten sposób, że zbieramy informacje na temat projektów, w których uczestniczymy i te informacje dotyczące ilości czasu, który tam poświęciliśmy na te projekty, z kim się kontaktowaliśmy, z kim pracowaliśmy, one dają nam taką informację, w jaki sposób się rozwijamy, jak szybko przechodzimy do kolejnego projektu i podpowiada innym osobom na przykład, jak mogą się rozwijać, ale z drugiej strony też jest tak, że my możemy szukać tych odpowiednich kompetencji w całej organizacji, więc tym bardzo często klienci się interesują i to jest coś takiego, co rzeczywiście bardzo ciekawe, rezonuje bardzo ciekawie, jakby jak się rozmawia z klientami. Przy czym rzeczywiście ten rekrutacja, o której <laughs> powiedziałaś, jest jakby takim numerem jeden.
Ja myślę, że to też bardzo rezonuje z potrzebami pracowników, bo każdy chce mieć tą ścieżkę w jakiś sposób zaprojektowaną, a z drugiej strony zindywidualizowaną i też wiemy, że to wszystko się bardzo szybko zmienia.
Tak. Tak. Mhm.
Tak.
To powiedzieliśmy na samym początku, czy to zagrożenie, czy to szansa. Jeżeli pokażemy tak naprawdę naszym ludziom w HR-ze, że to jest pewnego rodzaju szansa, to co powiedziałaś, szansa na rozwój, szansa na poprawienie jakości pracy, experience ten, który mają w pracy, no to to jest ten element, który pewnie wygrywa w tym momencie i to powoduje, że tak naprawdę ma to sens wdrażać.
Tak. Dokładnie.
Jeszcze jedna rzecz też taka ciekawa, może też się podzielę, jeżeli pozwolisz jeszcze raz doświadczeniem klienckim. Bardzo często jest tak, że w momencie, gdy rozmawiamy z klientami na temat wdrożenia w ogóle sztucznej inteligencji, robimy taką mapę tak naprawdę tych czynności, które powiedziałaś, ale tak patrzymy też na to z perspektywy, czy to się w ogóle opłaca.
Tak.
Bo bardzo często jest tak, że pewne czynności się nie opłaca po prostu wprowadzać. Czyli mówimy o takiej sytuacji, że pewne rzeczy mogą być po prostu zdigitalizowane, a niektóre mogą być zautomatyzowane, a niektóre właśnie mogą być wyposażone w ten element asystenta, który pozwala budować.
Dokładnie. Sztuczny.
Także wydaje mi się, że to jest chyba taki trochę sprzedaliśmy taki, można powiedzieć, jak to powiedzieć, idealny pomysł na sukces, na wdrożenie.
Tak, ja myślę, że wiesz, jeszcze nawiązując do tego, o czym powiedziałeś, to dla mnie takim wspólnym mianownikiem, czy mówimy o sztucznej inteligencji, czy o automatyzacji, czy digitalizacji, jest ciekawość.
Mhm.
Ciekawość i taka proaktywność. I myślę, że to jest klucz do sukcesu i do budowania właśnie zespołów, które są ciągle ciekawe i ciągle właśnie mają takiego dobrego vibe'a kwestionującego obecną rzeczywistość na rzecz tego, żeby szukać usprawnień i zmieniać ją w taki sposób, który służy zarówno właśnie pracownikom, jak i tym klientom wewnętrznym, na rzecz których pracują.
Po prostu ma być lepiej.
Dokładnie.
O sztucznej inteligencji w biznesie, konkretnie w HR-ze, o tym, w jaki sposób ją wykorzystać, wdrożyć, rozmawialiśmy z Ewą Zmysłowską, członkinią zarządu Play. Dziękujemy serdecznie.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Zapraszamy na kolejny odcinek Przerwy na trendy.